Witajcie. Wiem, że nadszedł moment, w którym czujesz zmęczenie, zagubienie, może nawet zwątpienie. Wiem, jak trudne bywają chwile, kiedy zdajesz sobie sprawę, że życie nie zawsze układa się po naszej myśli. Chcę, abyś wiedział, że jestem tu z tobą i rozumiem. W tych momentach najważniejsze jest, abyś przypomniał sobie o swojej mocy, o swoim połączeniu z Bogiem i wszechświatem. Połączeniu, które nigdy się nie kończy. W twoim sercu zawsze pulsuje energia, która jest bezpośrednim odbiciem tego, co najwspanialsze i najświętsze. Pozwól, że wytłumaczę, jak to wszystko działa. W swojej istocie wszechświat jest energią, wiecznym tańcem częstotliwości, wibracji i sił. Wszystko, co widzimy i czego doświadczamy, jest manifestacją tej energii. Tak samo ty jesteś częścią tej ogromnej całości, boską cząstką, która nosi w sobie zdolność do współtworzenia rzeczywistości. To, co nazywamy prawem przyciągania, jest naturalnym procesem działania tej energii. Kiedy kierujesz swoje myśli, emocje i wiarę w jakimś kierunku, wysyłasz do wszechświata sygnał, który zaczyna przyciągać do ciebie to, czego najbardziej pragniesz. Pamiętaj jednak, że prawo przyciągania to nie tylko prośba o spełnienie marzeń. To głęboka wewnętrzna praca, to budowanie w sobie emocji, myśli i przekonań, które są zgodne z tym, czego pragniesz. Wszechświat, Bóg, odpowiada na twoją energię, na to, co naprawdę czujesz i myślisz, głęboko, nawet wtedy, gdy wydaje się to czasem ukryte przed twoją świadomością. Dlatego tak ważne jest, aby pielęgnować wewnętrzny spokój i przekonanie, że już teraz zasługujesz na to, czego pragniesz, że jest to twoje i przychodzi do ciebie w idealnym momencie. Twoje myśli są jak małe nasiona, które wsadzasz do ziemi. Każde z nich ma potencjał, aby rozwinąć się w pełną formę tego, co chcesz przyciągnąć do swojego życia. Ale podobnie jak z ogrodem, potrzeba czasu, cierpliwości i troski, by nasiona te mogły wzrosnąć. Nie wszystko wydarza się natychmiast, ale wszystko zaczyna się wtedy, gdy wysyłasz swoje marzenia i pragnienia z głęboką wiarą. Wszechświat słyszy każde z nich, nawet te najcichsze, i już pracuje nad ich urzeczywistnieniem. Jednym z największych darów, jaki mamy, jest neuroplastyczność, zdolność naszego umysłu do zmiany, do tworzenia nowych połączeń i ścieżek. Neuroplastyczność daje ci moc przekształcenia swoich wzorców myślowych i emocji. Jeśli dotychczasowe myśli pełne były wątpliwości lub lęku, dzięki neuroplastyczności możesz zacząć budować nowe, pełne miłości, wiary i wdzięczności.
Z każdym dniem, kiedy wybierasz myśli pełne miłości i spokoju, tworzysz w swoim umyśle nowe ścieżki, które stają się coraz silniejsze. Twój umysł zaczyna dostosowywać się do tego nowego stanu, a w efekcie wszechświat odpowiada na tę zmianę w twoim wnętrzu. Możesz zacząć od prostych kroków, które z czasem staną się twoją nową rzeczywistością. Wybieraj myśli, które cię wspierają. Kiedy w głowie pojawia się wątpliwość lub lęk, zatrzymaj się na chwilę i przypomnij sobie, że wszechświat jest twoim sprzymierzeńcem, że Bóg nie opuszcza cię nawet na chwilę. Warto codziennie rano, jeszcze zanim wstaniesz z łóżka, przypomnieć sobie, że ten dzień jest pełen możliwości, że wszystko, czego potrzebujesz, jest na wyciągnięcie ręki i że przyciągasz to, czego pragniesz, swoją pewnością i miłością. Może to być mały rytuał wdzięczności lub chwila ciszy, w której afirmujesz w sobie przekonanie, że wszechświat wspiera każdy twój krok. Pozwól sobie poczuć wdzięczność za rzeczy, które już teraz są w twoim życiu. Nawet najmniejsze przejawy dobra są znakami, że wszechświat działa na twoją korzyść. Kiedy praktykujesz wdzięczność, twoje serce otwiera się na więcej obfitości. A Bóg i wszechświat odpowiadają na to otwarcie, przynosząc ci jeszcze więcej dobra. Wdzięczność jest jak silny magnes, który przyciąga to, co w twojej duszy jest najlepsze i najbardziej upragnione. Wdzięczność nie tylko budzi w tobie radość, ale sprawia, że energia wokół ciebie nabiera nowego, korzystnego rytmu. Zaufaj też procesowi. Wszechświat zna najlepszy czas i sposób, aby dostarczyć ci to, czego pragniesz. Być może teraz wydaje się, że droga jest trudna i pełna przeszkód, ale każda z tych chwil jest częścią większego planu, który prowadzi cię do twojego przeznaczenia. To właśnie wtedy, gdy wydaje się, że nie ma odpowiedzi, wszechświat przygotowuje dla ciebie coś, co jest lepsze niż jesteś sobie w stanie wyobrazić. Zaufaj temu. Uwierz, że wszechświat widzi całość, której my jako ludzie często nie jesteśmy w stanie pojąć. Każda droga ma swoje zakręty, ale ostatecznie prowadzi tam, gdzie masz być. Chciałbym też przypomnieć ci, abyś był dla siebie łagodny. Nie musisz być doskonały ani nieomylny. Wystarczy, że masz w sobie chęć rozwoju, chęć bycia lepszą wersją siebie. Bóg i wszechświat nie oczekują od ciebie perfekcji, tylko szczerości i autentyczności. Gdy przyznasz się przed sobą do swoich lęków, do swoich trudności i marzeń, wszechświat zacznie cię prowadzić w sposób, który jest najbardziej harmonijny z twoją duszą. Pozwól sobie na czas, pozwól sobie na błędy i z miłością patrz na siebie. Jesteś w trakcie pięknego procesu stawania się tym, kim naprawdę jesteś. Zatem pamiętaj, że wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie.
Twój umysł, twoje serce, twoja dusza mają wszystko, co potrzebne, by kroczyć po swojej drodze w pełnym zaufaniu. Wszechświat cię prowadzi, Bóg cię kocha, a wszystko, co dzieje się wokół, sprzyja twojemu rozwojowi. Każdego dnia przyciągasz do siebie to, co rezonuje z twoim wewnętrznym światłem, niezależnie od tego, jak wiele czasu to wymaga. Niech ten dzień, ten moment będzie początkiem głębokiego połączenia z twoją wewnętrzną mocą, twoją wiarą i zaufaniem, że wszechświat cię wspiera, prowadzi i odpowiada na każdy twój krok. Pamiętaj, że wszystko, czego potrzebujesz do pełnego życia, jest już w tobie jak ukryty skarb czekający na odkrycie. Nie musisz szukać tego na zewnątrz, ponieważ to wewnętrzne źródło siły i mądrości płynie bez końca, zawsze dostępne, gotowe, aby cię wspierać i prowadzić. Każde wyzwanie, które pojawia się na twojej drodze, jest jedynie przypomnieniem, byś na nowo skierował swoją uwagę do wewnątrz i odkrył, że masz w sobie wszelkie zasoby, których potrzebujesz. Czasem możesz czuć, że otacza cię gęsta mgła niepewności, lęku, a nawet samotności. W takich chwilach przypomnij sobie, że jesteś częścią czegoś znacznie większego, częścią potężnej, wiecznej energii wszechświata, która nigdy cię nie opuści. Wszechświat nie zna pojęcia przypadków ani pomyłek. Każda sytuacja, każdy napotkany człowiek, każdy moment życia jest zaproszeniem do tego, aby wzrastać i otwierać się na nowe doświadczenia. W głębi serca masz swój wewnętrzny kompas, to intuicja, cichy głos, który zawsze wie, jaki krok podjąć. Wsłuchując się w ten głos, pozwalasz sobie na wybieranie drogi, która jest w pełni zgodna z twoim prawdziwym ja. W świecie pełnym hałasu i pośpiechu daj sobie prawo do chwili ciszy, medytacji lub refleksji, aby na nowo odnaleźć tę spokojną przestrzeń w sobie. Intuicja jest jak delikatne, ale nieomylne światło, które wskaże ci drogę, nawet jeśli chwilowo nie widzisz pełnego obrazu. Nie trać wiary, jeśli twoje marzenia nie spełniają się natychmiast. Istnieje naturalny, boski rytm, zgodnie z którym wszystko przychodzi do nas w idealnym czasie. Wyobraź sobie, że każda myśl, pragnienie i każda twoja intencja są jak nasiona, które wsiewasz w glebę życia. Kiedy cierpliwie i wytrwale pielęgnujesz je poprzez pozytywne nastawienie, wiarę i działanie, to nasiona te w odpowiednim czasie przyniosą ci owoce. Czasem może inne niż te, które sobie wyobrażałeś, ale zawsze dokładnie takie, jakie są ci najbardziej potrzebne do wzrostu i rozwoju. Nie lękaj się też zmian, ponieważ zmiany są nieodłączną częścią naszego wzrastania. Być może teraz przechodzisz przez moment przejściowy, który wydaje się trudny i pełen niepewności.
Ale w każdej zmianie tkwi moc transformacji, odnowy, a czasem nawet narodzin nowego rozdziału życia. Zamiast opierać się temu procesowi, otwórz się na to, co przynosi przyszłość. Tak jak motyl, który przekształca się w poczwarce, zanim wzniesie się do lotu, tak ty, poprzez proces zmian, stajesz się najlepszą wersją siebie. Przyjmij tę przemianę z otwartością, wiedząc, że każda zmiana, nawet ta bolesna, prowadzi cię bliżej do pełni, jaką jest twoje prawdziwe ja. Dbaj o to, co karmisz swoimi myślami i emocjami. Twój umysł jest niczym ogród, wymaga troski, by rozkwitać. Gdy tylko zauważysz, że pojawiają się negatywne myśli, możesz wybrać, aby zastąpić je myślami, które cię wspierają, inspirują i prowadzą w stronę tego, czego naprawdę pragniesz. Każda świadoma zmiana myślenia, każda pozytywna afirmacja buduje w twoim umyśle nowe ścieżki neuronowe, które pomagają ci przyciągać i realizować twoje marzenia. Jest to nieustanny proces, który z czasem staje się łatwiejszy i bardziej naturalny. Kiedy nawykowo sięgasz po pozytywne myśli i wiarę w swoje możliwości, twój umysł i ciało synchronizują się, przekształcając twoje życie w kierunku harmonii i szczęścia. W chwilach, gdy poczujesz, że pragnienia i cele wydają się oddalone, pamiętaj, że każda mała zmiana, każdy krok, który podejmujesz, prowadzi cię do przodu. Życie nie wymaga od nas, abyśmy od razu przeskoczyli wielkie góry, lecz abyśmy codziennie, konsekwentnie stawiali kroki w stronę swoich marzeń. Każdy dzień, kiedy wybierasz miłość, wdzięczność, odwagę, zbliża cię do pełnej realizacji siebie. To, co wydaje się małe i nieznaczące, w rzeczywistości ma ogromny wpływ, ponieważ to właśnie te małe kroki tworzą ścieżkę do realizacji twojego przeznaczenia. Wszechświat z wdzięcznością przyjmuje każdą twoją decyzję, każde pozytywne działanie, każdą chwilę, gdy wybierasz dobro. To jak taniec. Gdy ty wykonujesz krok z miłością i odwagą, wszechświat wykonuje krok ku tobie. W chwilach zwątpienia przypomnij sobie, że wszechświat nigdy cię nie opuszcza. Bóg jest z tobą w każdym momencie, w każdej decyzji i każdej myśli. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że nic się nie zmienia, praca w świecie energii trwa. Ważne jest, abyś pamiętał, że każdy moment twojego życia jest święty i każdy z nich niesie w sobie potencjał głębokiej transformacji. Twoja podróż jest wyjątkowa, pełna lekcji, które prowadzą cię do wewnętrznego spokoju i radości. Jeśli tylko pozwolisz sobie na pełne zaufanie, bez oczekiwań i lęków, wszechświat poprowadzi cię drogą, na której każde doświadczenie, każda relacja i każdy krok będzie prowadził do pełni życia. Pozwól sobie na czas, pozwól sobie na wzrost i na to, aby życie objawiło się przed tobą we właściwym momencie i w najlepszy możliwy sposób.
Oddaj wszelkie lęki i obawy, a przyjmij spokój i wiarę. To Ty wybierasz, jak przeżyjesz swoją podróż, a Bóg i wszechświat są tu, aby Cię wspierać i otwierać przed Tobą drogę. W głębi duszy już teraz posiadasz wszystko, czego potrzebujesz i gdy otworzysz swoje serce na tę prawdę, Twoje życie zacznie wypełniać się cudami. Wszystko we wszechświecie jest energią. Każda myśl, emocja, każde słowo i działanie, każda cząstka tego świata, ty również, posiada swoją unikalną wibrację, swoją częstotliwość. Wibracje te są niczym niewidzialne fale, które w subtelny sposób oddziałują na rzeczywistość, w której żyjemy. Kiedy otulasz się myślami pełnymi miłości, wdzięczności i pokoju, twoje wewnętrzne wibracje stają się wyższe, czystsze. Te wysokie wibracje przyciągają to, co im odpowiada, czyli więcej miłości, więcej radości, więcej dobrych rzeczy, których pragniesz doświadczyć. To tak, jakbyś nadawał sygnał, który wszechświat odbiera i odpowiada na niego w taki sposób, który jest zgodny z twoją wewnętrzną energią. Wibracje, które wysyłasz, rezonują z tym, co znajduje się wokół ciebie, tworząc twój osobisty świat, który widzisz i którego doświadczasz. Dlatego każda myśl, jaką wybierasz, ma znaczenie. Każda emocja, która trwa w tobie, jest impulsem, który kształtuje twoje życie. Może teraz myślisz, ale jak mam utrzymać te wysokie wibracje, skoro czasem życie przygniata mnie ciężarem codziennych trosk i zmartwień? Pamiętaj, że nie musisz być doskonały ani stale utrzymywać radosnego nastawienia. Każdy z nas przeżywa chwile, kiedy spada z wyżyn radości i nadziei do stanów smutku, lęku czy frustracji. Ale ważne jest, by nie zatrzymywać się tam na długo. Zatrzymuj się. Oddychaj. Odczuj to, co potrzebuje być odczute. Ale wiedz, że to stan przejściowy. Masz w sobie moc, by wznieść swoje wibracje ponownie, by odbudować połączenie z miłością i spokojem. Stan, w jakim jesteś, ma ogromny wpływ na twoje doświadczenie świata. Kiedy jesteś pełen miłości i wdzięczności, życie wydaje się bardziej otwarte, ludzie bardziej życzliwi, a problemy łatwiejsze do rozwiązania. Ale gdy pozwalasz sobie na zanurzenie się w strachu, niepewności, narzekaniu, wtedy wokół pojawiają się trudności. Świat wydaje się pełen przeszkód. Wtedy wszechświat odpowiada na ten stan, przyciągając sytuacje, które są zgodne z tymi niższymi wibracjami. To jednak nie jest powód do zmartwień. To raczej przypomnienie, że zawsze masz wybór. Zawsze masz w sobie moc, by sięgnąć po myśli, które cię wspierają i unoszą na wyższe poziomy.
Jeśli czujesz, że twój nastrój się obniża, że twoje wibracje są niskie, przypomnij sobie o prostych sposobach, które pomogą ci wrócić do siebie. Weź kilka głębokich oddechów, wsłuchaj się w muzykę, która cię podnosi na duchu, wyjdź na spacer, skup się na wdzięczności, nawet tej za najmniejsze rzeczy, które teraz masz. To właśnie te drobne chwile potrafią przynieść ukojenie i pomóc w odrodzeniu spokoju wewnętrznego. Wibracje są jak fale, które przepływają przez ciebie i rozchodzą się na cały świat. Wyobraź sobie, że każda pozytywna myśl, każde dobre słowo, każda chwila wdzięczności i radości jest jak kamień wrzucony do jeziora. Fale rozchodzą się szeroko i docierają do miejsc, których nawet nie jesteś świadomy. Możesz nie widzieć ich skutków natychmiast, ale ich efekt trwa i rezonuje, przyciągając do ciebie to, co jest w harmonii z twoją wewnętrzną energią. To, co przeżywasz wewnętrznie, jest jak stacja nadawcza. Nadajesz i przyciągasz, przyciągasz i nadajesz. Zastanów się, jak pięknie można zmienić swoje życie, skupiając się na podnoszeniu swoich wibracji. Zamiast pogrążać się w martwieniu, wybieraj miłość i wiarę. Nie musisz zawsze mieć odpowiedzi na wszystko. Czasem wystarczy, że zaufasz, że wszechświat i Bóg wiedzą, dokąd cię prowadzą. Zadaj sobie pytanie, jaka energia przepływa przeze mnie w tej chwili? Jeśli to energia strachu, przypomnij sobie, że masz w sobie moc, by ją przetransformować. Możesz zamknąć oczy, wyobrazić sobie światło, które wypełnia każdą komórkę twojego ciała i poczuć, jak wszystkie negatywne emocje ulatują. Możesz wprowadzić miłość i zaufanie tam, gdzie było miejsce na lęk. Możesz przypomnieć sobie, że Bóg i Wszechświat zawsze są po twojej stronie. Z każdym świadomym oddechem i każdą myślą wybierasz swoje wibracje, swoją energię i wybierasz życie, którego naprawdę pragniesz. Jeśli czujesz, że twoje wibracje są wysokie, niech cię to napawa radością i satysfakcją. Pamiętaj jednak, że ich utrzymanie to nieustanny, choć piękny wysiłek. Dlatego dbaj o swój umysł i serce. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają, którzy są dla ciebie dobrem i światłem. Wybieraj słowa, które są pełne życzliwości, zarówno w stosunku do siebie, jak i do innych. Szukaj tego, co sprawia, że czujesz się w pełni żywy i połączony z Bogiem i Wszechświatem. Pamiętaj też, że twoje ciało jest instrumentem, który przekazuje te wibracje. Dbaj o nie. Słuchaj, co ci mówi. Karm je tym, co czyste i naturalne. Często zapominamy, że nasze ciało i dusza są jednym, że każda emocja i myśl ma wpływ na naszą fizyczność, a każda świadoma dbałość o ciało wzmacnia nas duchowo. Wybieraj życie w harmonii.
Wybieraj codziennie to, co cię odżywia, fizycznie, emocjonalnie i duchowo. W chwilach, gdy czujesz, że jesteś blisko rozpaczy, otul się myślą, że to, czego szukasz, jest już w drodze do ciebie. Gdy podnosisz swoje wibracje, kiedy otwierasz się na radość i zaufanie, wszechświat reaguje, jakby chciał cię objąć. Czasem odpowiedzi nie przychodzą od razu, czasem wszechświat wymaga od nas cierpliwości. Ale każda chwila, gdy wybierasz spokój, miłość i wyższe wibracje, to krok ku twoim pragnieniom. Uwierz, że każdy ma w sobie tę samą zdolność, ten sam dostęp do wysokich wibracji, które kształtują jego życie. To jest twój dar od Boga i wszechświata. Wolna wola, byś wybrał stan, w którym żyjesz. I nawet jeśli zdarzy ci się z tego stanu wypaść, zawsze możesz powrócić. Każda chwila jest jak świeży oddech. Nowa szansa, aby nadać swoim wibracjom właściwy kierunek. Wiedz, że jestem z tobą, że wszechświat cię wspiera i że Bóg zawsze wyciąga rękę, aby ci pomóc. Razem, krok po kroku, idziemy drogą ku harmonii i pokoju. A każdy twój krok, każda pozytywna wibracja, którą tworzysz, to promień światła, który rozjaśnia zarówno twoje życie, jak i cały świat. Czuję, że to, co teraz przeżywasz, to istotny moment twojego życia. Taki, który ma siłę przemiany. Być może te słowa są właśnie tym przypomnieniem, którego potrzebujesz, aby zrozumieć, że wszechświat zawsze stoi po twojej stronie, czekając, aby pomóc ci wznieść się na wyższe poziomy istnienia, pełne spokoju, siły i zaufania. Gdy stoisz twarzą w twarz z wyzwaniami, pamiętaj, że to nie jest czas, aby się cofać ani zamykać na życie. To moment, by wziąć głęboki oddech i odważnie wejść w swoje wewnętrzne światło. Zaufaj sobie i swojej zdolności przyciągania tego, co dobre. Prawo przyciągania działa niezawodnie. Jest jak lustro, które odbija twoje najgłębsze przekonania i pragnienia. Pomyśl, co chciałbyś przyciągnąć, co chciałbyś zobaczyć w swoim życiu i spróbuj te myśli odczuć w swoim sercu, jakby już były rzeczywistością. Początkowo może to być trudne, ale im bardziej wierzysz w swoje marzenia, tym bardziej wszechświat zaczyna cię wspierać w ich realizacji. Pamiętaj, że siła przyciągania jest w tobie, a wibracje, które wybierasz, określają, jakie doświadczenia pojawią się na twojej drodze. W momentach ciszy wsłuchaj się w swoje myśli i emocje. Zastanów się, co dominowało w twoim umyśle. Czy była to nadzieja i wdzięczność, czy może strach i zwątpienie? Możesz kształtować swoją codzienność, zmieniając to, co jest w tobie, bo twoje wewnętrzne nastawienie zawsze znajdzie odbicie w tym, co spotyka cię w życiu. Gdy czujesz, że twoje wibracje zaczynają opadać, że pojawia się w tobie zwątpienie, zmęczenie czy smutek, wiedz, że jest to jedynie sygnał od wszechświata, przypomnienie, aby ponownie skierować swoją uwagę na to, co podnosi twoją energię. Możesz wybrać w każdej chwili, jaką drogą chcesz iść. Czy wybierzesz miłość i zaufanie, czy pozwolisz, by wibracje niskie, jak lęk czy złość, kierowały twoim życiem. Pamiętaj, że każdy z nas ma momenty słabości i to jest naturalne, to część ludzkiej natury. Ale kiedy rozpoznasz te chwile, możesz wybrać, by świadomie podnieść swoje wibracje. To jak zanurzenie się w odświeżającym strumieniu po długiej podróży. Każdy oddech, każda chwila wdzięczności, każda pozytywna myśl to kropla, która odżywia i odnawia twoją energię. Zwracaj uwagę na to, co przyciągasz i pozwól sobie marzyć. Wszechświat odpowiada na twoje pragnienia, tak jak odpowiada na każde bijące serce, które poszukuje miłości, nadziei i spełnienia. Gdy wizualizujesz to, czego pragniesz i widzisz to w swoim umyśle tak, jakby już się zrealizowało, twoje serce zaczyna bić w rytmie wdzięczności, a Bóg i wszechświat podążają za tym rytmem. Z każdym dniem, kiedy wybierasz miłość i spokój, kiedy wybierasz nadzieję zamiast zwątpienia, przybliżasz się do miejsca, w którym spełniają się twoje najgłębsze marzenia. W chwilach zwątpienia przypomnij sobie, że to, co jest w tobie, jest wieczne, niezmienne i zawsze dostępne. Wszechświat nieustannie wibruje w rytmie miłości i harmonii, a ty masz zdolność dostroić się do tego rytmu. Jeśli czasami wydaje ci się, że nie jesteś w stanie tego zrobić, wybacz sobie, bądź łagodny dla siebie. Jesteś w podróży i to naturalne, że na tej drodze pojawią się trudności. Ale każdy krok, każdy upadek, każdy moment, kiedy się podnosisz, zbliża cię do pełni, którą nosisz w sobie. Pamiętaj, że nie musisz być doskonały, aby zasługiwać na wsparcie wszechświata. Bóg nie oczekuje od ciebie perfekcji. Pragnie jedynie twojego otwartego serca i zaufania. To, czego szukasz, jest już w tobie. Czeka jedynie na to, byś sięgnął po to z otwartym sercem. Gdy uwierzysz w swoją wartość i w moc, która płynie przez ciebie, zobaczysz, jak życie zacznie układać się zgodnie z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Niech twoje życie stanie się świadomym wyborem miłości i światła. Twój wewnętrzny spokój, twoja miłość do samego siebie, twoje zaufanie w drogę, którą kroczysz, są latarnią, która prowadzi cię przez wszystkie burze. Niech każdy dzień, każde nowe doświadczenie będzie przypomnieniem, że masz w sobie moc, by przyciągać to, czego naprawdę pragniesz. Wybieraj myśli, które cię wspierają. Otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą cię na duchu i pozwól sobie na pełne zaufanie, zarówno do siebie, jak i do mądrości wszechświata.
Twój duch jest niezniszczalny, a Twoje wibracje są siłą, którą możesz kierować. Wspieraj je pozytywną energią. Otwórz serce na światło, a wszechświat odpowie, wypełniając Twoje życie miłością i spełnieniem, których od zawsze szukałeś. Dziękuję za uwagę. Bądźcie zdrowi. Pozdrawiam.